Krzysiek, Michał Jurecki powiedział, że ta kadra trochę przypomina kadrę z 2007 roku.
Dlaczego?
Dlatego, że no jest sporo debiutantów, jedzie się na powiedzmy, nikt nie liczy na jakieś cuda, to nie wymaga cudów od tej kadry, no ale to czasami jest dobra sytuacja dla nas.
No może jest tyle prawdy w tym, co Michał mówił, ale tamtej 2007, z 2007 roku nie było tych zawodników, którzy już tyle przeszli, co teraz i fajnie jest, że jest taka mieszanka młodości, może nie już takiej drużyny, w drużynie nie ma zawodników starszych, bardzo starszych wiekowo, tylko są doświadczeni, w miarę młodzi i jest ta młodzież, która właśnie dopiero co wchodzi do reprezentacji, którzy co niedawno, co mieli przed chwilą jakieś tam swoje debiuty w reprezentacji, te pierwsze koty za płoty już za nimi, oby te nogi z waty już nie były aktualne podczas tego mundialu, bo każdy zawodnik jest na wagę złota i każdy dostanie swój czas gry, który będzie musiał wykorzystać.
Mówi się, że mocne punkty tej reprezentacji to jest bramka, skrajne rozegrania i koło. A ty byś znalazł jeszcze jakiś jeden mocny punkt w tej drużynie? Nie musi to być personalny.
Przede wszystkim, że tu pan mówi tutaj o poszczególnych pozycjach, ja bym się z tym nie zgodził. Uważam, że cała drużyna to jest bardzo ważna sprawa i nie możemy zapominać o skrzydłach, nie możemy zapominać o zawodnikach, którzy są zmiennikami, bo jednym składem turnieju się ugrać nie da. Czeka nas dużo meczy i te obciążenia na pewno będą odczuwalne w kościach, w mięśniach i każdy zawodnik, który jest na tej kadrze, musiał jakoś trenera Biglera do siebie przekonać i on tutaj za darmo nie jest i uważam, że na pewno jest jakaś różnica jeszcze między tą 8 a 9 zawodnikami, którzy są bardziej doświadczeni niż pozostałymi, ale no jak mam nadzieję, że w krótkim czasie tej naszej przyszłości tutaj, którą zaczynamy niedługo mistrzostwa, pokaże, że ci młodzi zasługują na wyjazd i niech się śmiem twierdzić, że oni będą nam wygrywać mecze, ale na pewno będą przyczyniać się do sukcesu reprezentacji.